W tym roku święta wielkanocne przeżywamy w zupełnie innych okolicznościach niż dotychczas. Nasza ojczyzna, tak jak Europa, jak cały świat, zmaga się z epidemią. To wymaga od nas empatii, solidarności, ofiarnego bycia obok innych, współczucia tym, którzy są w odosobnieniu, przeżywają kwarantannę czy opłakują śmierć najbliższych. List jest wystosowany tradycyjnie w drugi dzień świąt, kiedy przeżywamy radość paschalną płynącą od zmartwychwstałego Chrystusa. Posłańcami paschalnej nadziei i orędownikami miłości do ojczyzny byli Jan Paweł drugi i kardynał Stefan Wyszyński, obaj związani bardzo blisko z naszym uniwersytetem. Jan Paweł drugi, którego rocznicę stulecia urodzin obchodzimy, był naszym profesorem. To tutaj przygotowywał się do pełnienia swoich wielkich funkcji. Kardynał Stefan Wyszyński, który zostanie wyniesiony na ołtarze w czerwcu, był naszym absolwentem i doktorem, a później wielkim protektorem naszej uczelni. Czujemy się spadkobiercami ich dziedzictwa. Chcemy kontynuować wszystko to, co zostało przez nich zapoczątkowane tutaj na naszej uczelni, badać ich dorobek, a jednocześnie starać się wdrażać ich myśli w życiu naszej wspólnoty.